Update 13.0 do SL zbliża się wielkimi krokami. Nowa placówka, nowe światła, a przede wszystkim więcej FPS-ów? Dobra, zobaczmy, jak naprawdę jest. Zanim zaczniemy omawiać update, muszę wspomnieć o tym, jak można w niego zagrać, bo niektórzy nie wiedzą. Do 20 kwietnia trzeba kupić patrona tieru 4 za 132 zł i 50 groszy, a po 20 kwietnia patroni tieru 3 za 55 zł będą mogli zagrać. Prawdopodobnie każdy zauważy, że zrobiliśmy kolejny obrót o 180 stopni, jeżeli chodzi o światło. Przed 12.0 mieliśmy bardzo ciemną placówkę. W 12.0 oświetlenie przypominało bardziej te ze starych wersji gry, gdzie latarka była niepotrzebna. A w 13.0 znowu wraca do bardzo ciemnego stylu, gdzie latarka jest praktycznie wymogiem, aby cokolwiek zauważyć. Szczerze nie jestem fanem tej zmiany, bo nie lubię chodzić z non-stop włączonym źródłem światła i mam wrażenie, że ten update znowu wzmocni snajperów używających Night Vision Scope. Jednak światło nie jest jedyną dużą zmianą. Druga ważna zmiana jest dla posiadaczy kart RTX i Windows 11. SCP:SL w 13.0 przechodzi na nowszą wersję silnika Unity, a konkretnie 2021 LTS, co powinno zniwelować problem, w którym posiadacze kart RTX mieli gorsze FPS-y niż na przykład mój GTX 1660 Super. Niestety nie mam karty RTX, aby potwierdzić tą teorię, ale jeżeli ktoś ma RTX i BT, to może dać znać w komentarzu. Northwood wyraziło swoje niezadowolenie z interfejsem SCP-939, tak więc w 13.0 postanowili zrobić go od nowa. I muszę przyznać, że bardzo mi się podoba. Teraz otwierając menu SCP-939 czuję się, jakbym montował film w Adobe Premiere. Można z tego poziomu uciąć urywek nagrania, które się zdobyło, aby móc puścić konkretną część. Jedyna rzecz, która mi się nie podoba, to że głosy znikają z listy, gdy się zapełni. W mojej opinii po zapełnieniu listy głosy nie powinny się do niej dodawać, dopóki my sami nie usuniemy jakiegoś, aby uniknąć straty śmiesznego odgłosu. A teraz najważniejsza część. Czy w 13.0 mamy więcej FPS-ów niż w 12.0? Tutaj macie moje specyfikacje komputera, a tutaj porównanie. Prosiłbym brać te wyniki z lekkim dystansem, ponieważ na każdym z ustawień grałem przez około 5 minut na Vanilla serwerze polskiej społeczności, a na 13.0 na serwerach Northwood. Używałem MSI Afterburner, a potem spisałem to do tabelki w Excelu, więc mogą się pojawić pewne różnice między moimi a waszymi FPS-ami. To, co widzicie, to średnia FPS, FPS w 1% czasu i 0,1% czasu w wersji 12.0 z różnymi ustawieniami świateł wolumetrycznych. Jak widać, żadne z ustawień nie przebija 100 FPS, a w 0,1% czasu FPS-y są poniżej 30, co powoduje ścinki podczas gry.
W 12.0 wyłączenie świateł wolumetrycznych zdaje się nie dodawać dużo FPS-ów. W porównaniu do tego tutaj jest wykres z 13.0, na którym widać, iż nawet ze światłami wolumetrycznymi na Very High średnie FPS-y są powyżej 85. Warto tutaj jednak spojrzeć, iż na ustawieniach od Very High do Medium 0,1% FPS nie przekracza 30, co może powodować małe lagi. Bardzo chciałbym jednak zwrócić uwagę na FPS-y z 13.0 na ustawieniu Disabled i 12.0 na ustawieniu Disabled. W 12.0 Disabled daje około 90 średnich FPS i w lekkich przycinkach 30 FPS, a w 13.0 nawet w najgorszym przypadku moje FPS nie spadły poniżej 60 FPS, co oznacza mniejsze ścinki. A więc odpowiadając na pytanie, czy w 13.0 jest więcej FPS? Tak, a przynajmniej w moim przypadku. Pamiętajcie, że każdy komputer jest inny i wasze wyniki mogą się lekko różnić od moich. Jednak cofnijmy się trochę w czasie, do czasu przed wielkimi update'ami. Do czasu, kiedy gra mogła się odpalić nawet na moim starym laptopie. To jest wersja SCP:SL 5.1.1. Tutaj możemy zaobserwować prawdziwe stare oświetlenie. Porównując niektóre pokoje z tej wersji do dzisiejszych z 13.0, zaczynam doceniać usprawnienia do świateł. Placówka wygląda jak ośrodek badawczy, a nie, że jedna lampa na środku pokoju potrafi go oświetlić w całości. Tak więc chociaż raz doceńmy, co Norfus się stara zrobić dla gry i na ocenę nowego oświetlenia poczekajmy do wyjścia update'a. Dzięki za oglądanie i widzimy się następnym razem.